Cześć, to Monika z Kawałka Raju. Odzywam się do Was z takim tematem, który przyszedł mi wczoraj do głowy. Właściwie znalazłam takie pytanie jakiejś osoby na jakiejś grupie na Facebooku. Jakaś kobieta zapytała, <clears throat> czy gdzieś w Polsce są osady, które gromadzą ludzi, rodziny, które żyją w jakichś małych chyba gospodarstwach czy na takich działkach z domkami, którzy żyją razem, gdzie jest prowadzona edukacja domowa dla dzieci, są po prostu zorganizowanymi grupami, które produkują sobie żywność i żyją w pełnej zgodzie, w radości i lekkości. Tak to pytanie, ono było jakoś inaczej zadane, ale przynajmniej ja je tak zrozumiałam. To było na jakiejś grupie właśnie dotyczącej tego typu osad i ta kobieta dostała bardzo dużo odpowiedzi. Głównie na zasadzie to jest utopia, ktoś tam próbował, ale się nie udało, ktoś coś tworzy, jeszcze ma jakieś miejsce. No, z tego co wiem i też sama się jakiś czas temu orientowałam, kilka lat temu, to rzeczywiście były jakieś takich prób jest trochę podejmowanych i one gdzieś takie osady też są w kilku miejscach w Polsce. To są osady permakulturowe albo osady, które z założenia miałyby funkcjonować w ramach idei Anastazji na podstawie tej książki Władimira Megre, rosyjskiego autora. Książki, która zresztą kiedyś mnie także uwiodła i stąd zresztą przeprowadziliśmy się spod Warszawy tutaj na wieś, do Kawałka Raju. Aczkolwiek takiej osady jakby nie jesteśmy w jakiejś osadzie, tylko po prostu sobie kupiliśmy kawałek ziemi ze starym domem i się tutaj przeprowadziliśmy. To pytanie mi bardzo mocno dało do myślenia. Zaczęłam się zastanawiać. Po pierwsze, no my zrobiliśmy taki ruch w takim kierunku kilkanaście lat temu i sobie mieszkamy tutaj już 7 lat. Ale trochę też teraz inaczej o tym myślę. Zresztą jestem też świeżo po bardzo ciekawym szkoleniu, na którym rozmawialiśmy na temat w ogóle jakości wartości ludzkich, jakie my sobą jako ludzie reprezentujemy i jakby co w ogóle z tym robimy. I tak to pytanie przyszło na tym Facebooku, zobaczyłam zaraz po tym szkoleniu i trochę mi to tak uruchomiło myślenie.
I powiem Wam, że to, co jest ciekawe i to, co mi przyszło, że my mamy takie marzenia, wydaje nam się, że może gdzieś jest na świecie, no może nie w Polsce, może gdzie indziej, ale jest jakieś takie miejsce, gdzieś już przez kogoś stworzone, do którego my się wpasujemy jak taki mały puzelek i nagle będziemy sobie żyć w lekkości, radości, wśród społeczności, która wyznaje takie wartości, na jakich nam zależy, że wszyscy sobie pomagamy, że coś razem robimy, że każdy wnosi jakąś cząstkę swojej pracy, swojej energii, swojej kreatywności do jakiegoś wspólnego worka, że mamy gdzieś nadzieję, że znajdziemy jakąś, no nazwijmy to komuną, tak jak kiedyś tam w latach 70. powstawały na świecie, gdzie wszystko jest w jakiś sposób dzielone czy wspólne i że będziemy mogli sobie po prostu, nie wiem, trzymać się za ręce, tańczyć wokół ognia, dzielić się swoją pracą, czasem, energią, radościami i smutkami. Pod tym komentarzem było bardzo dużo takich sceptycznych informacji, że to jest utopia, że nie ma, że w Polsce jak coś takiego powstaje, to zaraz jest problem własności, współdziałania. Jednemu się bardziej chce, drugiemu się mniej chce działać w ramach tej wspólnoty. No jakby, słuchajcie, tu nie ma nic dziwnego, po prostu jacyś ludzie gdzieś się spotykają, próbują coś razem stworzyć i oni wchodzą do takiej wioski, nazwijmy to wioską, po prostu z jakościami, które w sobie mają. Jeden jest bardziej skłonny do współdziałania, inny mniej skłonny. Każdemu się marzy, żeby wejść jak taki puzelek do miejsca, które jest idealnie maczujące się z tym, jaką mamy w głowie wizję, ale takich miejsc nie ma. Każdy wchodzi z tym, co akurat w sobie ma i współtworzy, jeżeli w ogóle już gdzieś coś się takiego dzieje i dzieje się takie współtworzenie, z tego miejsca, w którym jesteśmy. A to, co mi wczoraj jako pierwsze przyszło, jak przeczytałam to pytanie, to jeśli nam coś nie pasuje, nie pasuje nam system, który jest, oceniamy jako, nie wiem, zniewalający nas, narzucający pewne normy, pewne kategorie, nie wiem, opłaty, podatki, mandaty, możemy coś robić, czegoś nie możemy robić. Ten system jest taki, jaki jest, bo my go tworzymy. My go tworzymy każdym naszym wyborem. My go tworzymy jakością naszego życia, jakością naszych wartości. Jeśli oszukujemy jako naród, jeżeli ktoś tutaj jest absolutnie czysty i nigdy nie oszukał, zapłacił każdą złotówkę podatku, zapłacił każdy mandat, który mu się należał, nie obchodził prawa, nie kombinował jak koń pod górkę, żeby trochę mniej zapłacić, nie oszukał nigdy, nie oszukał swoich klientów, swojego męża, żony, nie zawsze był fair wobec dzieci, to tacy ludzie właśnie, jeżeli rzeczywiście są w społeczeństwie, tacy ludzie tworzą nową jakość społeczeństwa.
A to, jaki mamy rząd, to jakiego mamy prezydenta, to kto nami rządzi, to jest tylko i wyłącznie wektorowa całego społeczeństwa. Jeżeli popatrzycie na to, jak się zachowują nasi liderzy, których my sami wybieramy, to jest to jakiś wspólny mianownik, jest to jakaś esencja tego, jakim jesteśmy narodem. Żebyśmy nie wiem, jak bardzo chcieli się oszukiwać i uważać, że ktoś inny nam wybrał tych ludzi, że to nie my, że to jest narzucone, że to jakieś, nie wiem, jakieś pieniądze, ktoś kogoś gdzieś przekupił, zakombinował. Nie, słuchajcie, nie, bo jeżeli ktoś kogoś gdzieś przekupił i zakombinował, to to też jest jakość nasza jako społeczeństwa. Po prostu. Ja nie chcę wchodzić tutaj akurat w debaty polityczne. Tam się pojawiło sporo w tym poście informacji, że po prostu system się nie podoba i ktoś chciałby żyć w wolności. My, słuchajcie, mamy wolność w sobie albo jej nie mamy. Jeżeli mi się nie podoba to, w jaki sposób ja żyję, to ja mogę to zmienić. Tylko ja, zmieniając siebie. Dlaczego my nie zaczniemy tworzyć takich wiosek tam, gdzie teraz jesteśmy? Marzymy, że ktoś gdzieś już stworzył, a my się podepniemy. Nie! Nie podoba Ci się, zacznij tworzyć swoją wioskę tam, gdzie jesteś. To jest tak proste i tak trudne. Wyjdź ze swojego mieszkania, nawet jeżeli jesteś, nie wiem, w wielkim komunalnym bloku, który ma 15 pięter i jesteś na klatce schodowej, na której mieszka 30 innych rodzin, czy nie rodzin, nie wiem, 30 innych mieszkań jest. Kogo znasz z tej klatki schodowej? Z twojej własnej klatki, z twoich sąsiadów. Może ktoś potrzebuje pomocy. Może ktoś tobie pomoże. Może cię naprawdę zrób coś, co jest poza progiem twojego mieszkania. Coś z samego siebie, z własnego serca, nie oczekując niczego w zamian, po prostu. Przyozdób klatkę schodową, posprzątaj ją. A nie, nie, my czekamy, że administracja powinna zrobić, że administracja odśnieży śnieg, że będziemy mieli zdrowe jedzenie podstawione pod nos. No może nie będziemy, nie wiem, może już hodujemy zioła, może na swoim balkonie, na swoim parapecie w domu. Może jeżeli się dogadacie, możecie założyć sobie ogród pod blokiem. Po prostu, jeżeli się dogadacie jako społeczność tego bloku, tej kamienicy, czy tego miejsca, gdzie jesteście, możecie iść do administracji i wspólnie uzgodnić, wy jako właściciele, współwłaściciele tego budynku, że zakładacie sobie ogródek zamiast trawnika, na którym wszystkie psy robią to, co robią. Możecie to zrobić. Jeżeli wy jako ten budynek na to się zdecydujecie, jesteście, jakąś większość trzeba zorganizować i się dogadać, podzielić się pracą, dlaczego nie zaczynamy robić wioski tam, gdzie jesteśmy? Jak mieszkasz w domku, czy jak żyjesz ze swoimi sąsiadami? Jeżeli nie żyjesz z sąsiadami dobrze, to to nie jest problem tego sąsiada, to naprawdę jest w tobie. Jeśli twój sąsiad jest gburem, burakiem i z tobą nie gada, to coś jest też w tobie, że akurat popadłeś na takiego sąsiada, czy popadłaś.
Jeżeli ktoś robi tobie złośliwości, to czy ty jesteś absolutnie czysty czy czysta? A może tobie się coś wcześniej zdarzyło? A może tobie się zdarzyło coś jeszcze wcześniej? Może coś w twoim rodzie jest, w twojej rodzinie, nie wiem. Może w twoim poprzednim wcieleniu coś, co właśnie teraz tym sąsiadem, gburem, niemiłym właśnie do ciebie wraca. Słuchajcie, wszystko jest nasze, wszystko. Jeżeli chcesz żyć w pięknym miejscu, zacznij to miejsce, w którym jesteś, upiększać. My nie uciekniemy od tego, co jest. Nie uciekniemy od siebie. Zobaczcie, podróżujemy. Marzymy o tym, żeby wyjechać w podróż. Okej, mamy chwilę relaksu, oderwaliśmy się od pracy, oderwaliśmy się od życia codziennego, ale nie oderwaliśmy się od siebie. Nie, my to jedziemy ze swoją głową, ze swoimi myślami, ze swoim oprogramowaniem, jedziemy gdziekolwiek nie pojedziesz. Nie uciekniesz od siebie. Nawet jeżeli uciekniesz, pojedziesz gdzieś w inne miejsce i tam się osiedlisz, to twoje problemy wrócą, bo one są twoje, dopóki się z nimi nie uporasz tam w środku. Powiem wam, że to jest niesamowite, bo ja na tą wieś przyjechałam myśląc tutaj, że ja po prostu sobie stworzę swój kawałek raju. I ja go tworzę cały czas, ale pewne problemy tu się też pojawiają. I ja już dojrzewam do tego i dorosłam, żeby spojrzeć sobie głęboko w oczy i powiedzieć: hej Monia, to jest twoje, to jakby to nie jest niczyje inne i ty gdziekolwiek, z kimkolwiek nie pojedziesz i gdziekolwiek nie pojedziesz, to tobie będzie ci to przychodziło, będzie ci przychodziła lekcja za lekcją, dopóki jej nie odrobisz. Masę lekcji mam już odrobionych, ale ile jeszcze jest przede mną? I ja już wiem, że to nie inni, że to ja i że to moje lekcje są. I dopóki ja sobie w środku sobie tego nie poukładam, nie uspokoję, nie przetrawię, nie przerobię, to żeby nie wiem co, to i tak będzie do mnie wracało. Nie w tej osobie, to w innej osobie. Nie w tej sytuacji, to w innej. Być może za każda kolejna sytuacja będzie jeszcze trudniejsza niż poprzednia, bo takie jest życie, ono ma nas nauczyć czegoś. Jeśli jeszcze tego nie widzimy, to nas w jakiś inny sposób nauczy. Jak nie widzimy delikatnych podszeptów życia, że hej, tu jest coś do ogarnięcia, to nam życie taką da lekcję, że się możemy nie pozbierać. Chorobę, bardzo duże problemy, własne problemy dzieci, problemy naszych partnerów, rodziców. Tak, właśnie tak, dopóki my własnej lekcji nie przerobimy. Nie uciekniemy przed sobą. Dlatego chciałabym tym filmikiem zachęcić do takiego zastanowienia się, co nam się nie podoba w życiu, z czym się spotykamy, co jest dla nas takie trudne i frustrujące. I naprawdę zagłębmy się w sobie, bo to jest tylko i wyłącznie nasze. To jest tak proste i tak trudne jednocześnie. Jeżeli chcemy zmienić świat, to tu, tu, tu i tu jest zmiana, którą mamy do zrobienia. Tylko.
Jakiś czas temu mam jeszcze zaległy filmik, bo chcę zrobić medytację wdzięczności. Ale to, jak ja zaczęłam praktykować wdzięczność z serca, z tej prawdy i z siebie, z środka. Nie z głowy, nie z pisania jestem wdzięczna za to, tamto, siamto i owamto. Nie. Jeżeli w momencie, kiedy zaczęłam praktykować wdzięczność z serca i czuć ją tu w środku i naprawdę poczuć to ciepło i to uczucie wdzięczności tak głęboko, to nagle rzeczy zupełnie inaczej zaczęły wokół mnie wyglądać. I to były cały czas te same rzeczy, ci sami ludzie, te same sytuacje, ale one dla mnie były inne. I zrobiłam tylko to. 5 minut dziennie pobycia w środku, w sobie, w sercu, w uczuciu wdzięczności, w tej emocji. To jest tak jakby nagle, słuchajcie, szyba przed waszymi oczami, która wam zasłania pewne rzeczy, zmieniła kolor. No, w moim przypadku trochę na bardziej różowy, na bardziej kolorowy. To przydymienie, które widzicie, które wcześniej było, po prostu tak jakby się usunęło. Nagle ludzie, których spotykasz codziennie i są w jakiś sposób dla ciebie trudni, przestają być trudni. Nie dlatego, że oni się zmienili. Po prostu zmienia się pewna jakość w nas. Zmieniło się coś we mnie. I ci sami ludzie przestali być już aż tak trudni. Coś było trudne i nieprzyjemne, stało się może po prostu neutralne. I to już jest cudownie. To jest taki krok. To tyle. Chciałam o tym powiedzieć, bo siedzi we mnie ten temat. Temat tych osad, tego naszego marzenia, że gdzieś jest miejsce, które jest po prostu rajem i cudem. Ono jest w nas, to jest ten nieodkryty raj i ten cud, którego my w sobie jeszcze nie odkryliśmy. Niezależnie od tego, gdzie siedzisz, czy jesteś w pięknym miejscu, czy jesteś w chatce na kurzej nóżce w lesie, w pięknym miejscu, czy w Bieszczadach, czy na Mazurach, czy w bloku w jakimś Pipidówku Dolnym, w jakimś bloku, nie wiem, po PGR-ze komunistycznym, czy w jakiejś pięknej kamienicy, czy w pięknym apartamentowcu. Naprawdę, jeśli masz problemy w sobie, to one tam będą z tobą siedziały. Żebyś nie wiem, gdzie się przeprowadzała, to dopóki nie ogarniesz tego, co się tutaj w tobie dzieje, co masz w głowie, to to za tobą będzie się wlokło jak taki smrodek. Trzeba to tylko zobaczyć i zacząć nad sobą pracować. I nagle wszystko się zmienia. Może się przeprowadzisz ostatecznie, ale przeprowadzisz się już z nową jakością w sobie. I to wtedy będzie miało sens. Ale dopóki nie zaczniemy nad sobą pracować, możesz się przeprowadzać, wyjeżdżać, szukać nowych rzeczy, nowych wrażeń. Smrodek będzie z tobą. Pozdrawiam Cię serdecznie z kawałka raju, który jest, im bardziej ja nad sobą pracuję, tym bardziej dla mnie rajem. Dziękuję i do usłyszenia.